Dlaczego warto zainstalować klimatyzację? Czy klimatyzacja może zastąpić inne systemy ogrzewania? Jak ograniczyć koszty budowy systemu klimatyzacji? Na te i inne pytania odpowiemy w tym materiale. Oglądaj do końca. Dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku z cyklu Spotkanie z ekspertem. Porozmawiamy na temat klimatyzacji. Czy mógłbyś mi powiedzieć, jakie są rodzaje klimatyzacji?
W systemie klimatyzacji rozróżniamy kilka rodzajów klimatyzatorów. Mogą być ścienne, podsufitowe, przypodłogowe, kasetonowe lub kanałowe.
A jak można dobrać moc klimatyzatora do wielkości pomieszczenia?
Prawidłowo powinno obliczyć się zyski ciepła, uwzględniając między innymi nasłonecznienie, liczbę osób przebywających w domu czy sprzęty wytwarzające ciepło. Natomiast powszechnie znaną metodą jest dobieranie mocy urządzenia na powierzchnię i przykładowo na jeden metr kwadratowy przyjmuje się sto watów.
Czy warto? Jeśli tak, to dlaczego warto zainstalować klimatyzację?
Klimatyzacja w lecie nie tylko schładza dom, ale również go osusza, więc podnosimy komfort przebywania w takim domu. Dodatkowo klimatyzatory wyposażone są na przykład w jonizatory lub oczyszczacze powietrza.
Czyli to są zalety klimatyzacji, o których powiedziałeś, a jakie są jej wady w takim razie?
Główną wadą są koszta montażu oraz samej eksploatacji. Instalacja klimatyzacji wymaga wykonywania odpłatnych przeglądów.
A jakie są rodzaje systemów klimatyzacji?
W domach najczęściej stosowane są typy split lub multisplit. One różnią się tym, że w systemie multisplit mamy jedną jednostkę zewnętrzną podłączoną do kilku jednostek wewnętrznych, natomiast w systemie split do każdej jednostki wewnętrznej przypisana jest osobna jednostka zewnętrzna.
Klimatyzatory w systemie split właśnie, czy klimatyzatory kanałowe do takiego domu?
Dużo będzie tutaj zależało od specyfiki budynku i technicznych możliwości montażu. Jeśli natomiast znajdziemy miejsce na instalację kanałową, to na pewno będzie ona mniej widoczna. Urządzenia będą schowane na przykład w suficie obniżanym, a na wierzchu będziemy mieli tylko kratki na suficie lub na ścianie. Natomiast w przypadku klimatyzacji typu split, na przykład naściennej, na pewno będzie to tańsza opcja wykonania takiej instalacji.
Czy klimatyzacją mogę w ogóle ogrzać sobie taki dom?
Jak najbardziej tak. Obecnie wszystkie klimatyzatory posiadają funkcję grzania. Należy pamiętać, że klimatyzacja nie jest to główne źródło ogrzewania i służy bardziej do dogrzewania budynków, na przykład w okresach przejściowych.
Klimatyzacja czy rekuperacja? Jakie są podstawowe różnice, bo ludzie często to mylą ze sobą.
Zgadza się. Natomiast są to dwa różne systemy. Rekuperacja dostarcza świeże powietrze z zewnątrz, natomiast klimatyzacja tylko i wyłącznie obraca tym powietrzem wewnętrznym, odpowiednio je obrabiając, czyli schładzając lub podgrzewając.
A w takim razie, czy klimatyzacja może być zainstalowana w domu z rekuperacją?
Oczywiście, że tak. W przypadku zastosowania tych dwóch systemów rekuperacja zacznie również odzyskiwać chłód na wymienniku, więc te dwa systemy będą się świetnie ze sobą uzupełniały.
A jakbyś mógł dać jakąś taką radę, w jaki sposób zminimalizować koszty systemu klimatyzacji w domu jednorodzinnym?
Dobrze ją jest wykonać już na etapie budowy domu. Na etapie stanu surowego wykonujemy instalację, która jest później schowana pod tynkami. Następnie montaż urządzeń odbywa się zaraz przed wprowadzeniem się do domu. W przeciwieństwie, gdybyśmy zamontowali instalację klimatyzacji już w domu zamieszkałym, zawsze ten koszt będzie troszkę wyższy.
A czy w dobrze zaizolowanym domu jest konieczność montażu systemu klimatyzacji?
Oczywiście, że tak. Należy pamiętać, że również dobrze zaizolowany dom ma zyski ciepła. Charakteryzuje się tym, że taki dom znacznie wolniej będzie się wychładzał niż dom bez izolacji.
Słuchaj, a na etapie budowy stanu surowego o czym na pewno nie można zapomnieć?
No, trzeba wykonać pełne przygotowanie do instalacji, czyli poprowadzić instalację chłodniczą wraz z okablowaniem oraz odprowadzenie wody z urządzeń.
Damian, ja Ci dziękuję za dzisiejszy odcinek, a Was z tego miejsca zapraszam do śledzenia naszego kanału i oglądania następnego odcinka, który zostanie opublikowany już w przyszłym tygodniu.